Na wyspach.
Bergamut.
Ale głośno.
Na wyspach Bergamutach.
Podobno
jest kot w łapotach.
Widziano także
osła, którego mrówka niosła.
Jest kura.
Samoglajka, noszące złote jajka.
Na dębach
rosną jabłka w gronostajowych czapkach.
Jest i
wieloryb stary, co płynie z okularami.
Co nosi okulary.
Co płynie z okularami.
No dobra. Uczone są
łososie w pomidorowym sosie. To też jest sos.
Łosoś.
Łosoś.
Uczone są łososie w...
A to jest malutki.
Tak, a w jakim one są sosie? W?
W pomidorowym sosie.
I tresowane
Stuly na szczycie skalnej góry.
Jest słoń
zębami dwiema i wysp tych nie ma.
I tylko wysp tych nie ma. Brawo!
Teraz po odklejanie.
A może inną książeczkę? Może Na straganie przeczytamy, co? Podaj książeczkę Na straganie. Nie? Nie?